Artykuł dotyczy tego, jak sprawić, żeby algorytmy typu contextual bandit działały dobrze nawet wtedy, gdy świat się zmienia. W takim problemie w każdym kroku obserwujemy kontekst, na przykład profil użytkownika, stan pacjenta albo odczyty sensorów. Wybieramy jedną z kilku akcji i dostajemy nagrodę. W stabilnych warunkach bandyta uczy się, które działania są najlepsze dla danych kontekstów, i minimalizuje żal, regret, czyli różnicę względem idealnej strategii. W praktyce środowisko jest stałe, zmieniają się użytkownicy, sezonowość, urządzenia, procesy zbierania danych, więc rozkład kontekstów potrafi się przesuwać, a metoda nauczona na wczoraj zaczyna działać gorzej. Autorzy opisują to jako przechodzenie przez kolejne domeny w czasie, z przesunięciami nagłymi lub stopniowymi, i proponują podejście adaptacyjne, które nie wymaga znajomości momentu zmiany domeny. Kluczowy pomysł polega na tym, by najpierw nauczyć się odpornej reprezentacji kontekstów metodami samonadzorowanymi na danych bez etykiet, a potem użyć tej reprezentacji w standardowych algorytmach bandytowych, żeby szybciej odzyskiwać dobrą skuteczność po zmianie środowiska. Aby umiejscowić swój wkład, autorzy nawiązują do trzech obszarów badań. Po pierwsze, klasyczne bandyty kontekstowe, takie jak LinUCB czy Thompson Sampling, są szeroko stosowane w personalizacji i zwykle zakładają względną stabilność zależności między kontekstem a nagrodą. Po drugie, prace o niestacjonarnych bandytach radzą sobie ze zmianami przez heurystyki typu okno czasowe, restarty lub ważone aktualizacje, ale często nie uczą się jawnie cech, które da się przenosić między domenami. Po trzecie, reprezentacje uczone bez nadzoru lub samonadzorowane mogą poprawiać efektywność próbkową i odporność na zmiany rozkładu. Autorzy doprecyzowują też, co rozumieją przez zmianę nagłą i stopniową. Nagła to szybki, duży skok w rozkładzie kontekstów, a stopniowa to podobna łączna zmiana rozsmarowana na wiele kroków. Do oceny używają skumulowanej nagrody, łączny zysk, oraz znormalizowanego skumulowanego żalu porównywanego do wyroczni Oracle, która w każdym kroku wybiera najlepsze ramię z perspektywy pełnej wiedzy o przyszłości, czyli jest sufitem referencyjnym do wizualizacji, a nie realistyczną bazą wdrożeniową. Metoda ma postać prostego dwustopniowego pipelinu. Najpierw offline uczony jest encoder, który mapuje surowy wektor kontekstu do mniejszego, bardziej stabilnego wektora cech, reprezentacji, która ma lepiej przetrwać przesunięcia domeny. Rozważane są cztery warianty: NoRep, czyli brak reprezentacji i użycie surowych cech; VanillaE, klasyczny autoencoder uczony przez rekonstrukcję wejścia, gdzie w praktyce zatrzymuje się sam encoder jako kompresję; MaskedAE, gdzie podczas treningu losowo maskuje się część cech i wymusza odtworzenie całości, co ma uczyć odporności.
Na psujące się lub przesuwające podzbiory cech, oraz podejście contrastive, gdzie tworzy się dwie losowo zaburzone wersje tego samego kontekstu i uczy encoder tak, by te dwie reprezentacje były blisko siebie, a różne próbki daleko, co ma promować niezmienniczości podobne do tych, które pojawiają się przy zmianach domen. Po pretreningu encoder jest zamrażany. Następnie online, przy napływających kontekstach z kolejnych domen, każdy kontekst jest przepuszczany przez ten stały encoder, a dopiero na tej reprezentacji działa algorytm bandytowy. Autorzy testują zarówno metody klasyczne epsilon greedy, LinUCB z członem niepewności, Thompson sampling z próbkowaniem z rozkładu posterior, jak i warianty neuronowe, gdzie nagrodę przewiduje mała sieć. Niepewność aproksymuje się na ponti ponti. Aproksymuje się na się na poety na popilu dropoutem lub szumem. W eksperymentach przechodzą przez osiem domen A z zaprojektowanymi przesunięciami rozkładu kontekstów obejmującymi zarówno przełączenia nagłe, jak i dryf stopniowy, i porównują kombinacje algorytmów bandytowych z różnymi reprezentacjami. Najważniejszy wynik jest taki, że uczenie reprezentacji, zwłaszcza podejścia kontrastywne oraz zwykły autoencoder, zwykle wyraźnie obniża skumulowany żal P podnosi skumulowaną nagrodę względem użycia surowych cech, czyli system szybciej wraca na właściwe tory po zmianie domeny i kończy bliżej pułapu Oracle. Metody neuronowe potrafią osiągać bardzo dobre wyniki, ale bywają bardziej zmienne i wrażliwe na strojenie, szczególnie na początku. Konkluzja jest więc praktyczna. Połączenie offline'owego, samonadzorowanego uczenia kompaktowej reprezentacji na danych bez etykiet z online'owym uczeniem bandyty na tej reprezentacji daje prosty sposób na większą odporność na niestacjonarność, a jako kierunki dalszych prac autorzy wskazują pan in uczenie ciągłe reprezentacji oraz bardziej domenowe augmentacje w uczeniu kontrastywnym.